Serdecznie witam artystów, którzy dzisiaj są tutaj z nami i nie tylko z Polski, ale i z zagranicy, jak chociażby nasz przyjaciel Drago z Serbii. Przywitajmy ich serdecznie, bo dzięki nim przeżywaliśmy dużo wspaniałych chwil w tym miejscu. Mam ogromną nadzieję, graniczącą z pewnością, że piąty Art Naif Festiwal okazał się być sukcesem i nie tylko z tego powodu, że odwiedziło nas ponad dwadzieścia tysięcy gości z kraju i z całego świata, ale przede wszystkim dlatego, że to miejsce, Nikiszowiec, Katowice, stały się przez te dwa miesiące miejscem światowej sztuki Art Naif, miejscem, gdzie odbywał się największy festiwal tego rodzaju sztuki. Również wielki cel, który myślę został spełniony, to fantastyczna promocja i sztuki naiwnej w Polsce i w świecie, Nikiszowca, Katowic i naszego regionu, bowiem goście, którzy odwiedzali nas, oglądali cały Śląsk, byli zachwyceni. Szczególnie w ostatnią niedzielę ujęli mnie goście z São Paulo, z Brazylii, którzy ostatni raz w Polsce byli dwadzieścia lat temu i kiedy pytałam się, co się przez te dwadzieścia lat zmieniło, stwierdzili, że cała Polska się zmieniła, ale najpiękniejsze jest to, że ludzie się uśmiechają, że śmieją się coraz częściej i że po prostu są coraz bardziej sympatyczni i mili. Czyli to jest taki duży plus, mam nadzieję, że festiwal się również do tego przyczynił. Zobaczyliście Państwo w trakcie festiwalu wspaniałe prace ponad dwustu artystów z trzydziestu pięciu krajów świata. Przeżyliśmy wiele chwil radości, wspaniałych oczarowań. Artyści poprowadzili nas do swoich światów, na ścieżki, którymi nigdy wcześniej nie szliśmy albo bywamy bardzo rzadko. Pokazali nam stracone okazje, ale dali dużo energii, pobudzili nas do twórczej, kreatywnej pracy, działań, do wspaniałego tutaj spędzenia czasu. Za to im bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i w tym miejscu chciałam bardzo podziękować osobom i instytucjom, bez których niestety ten festiwal nie mógłby się odbyć. Zatem bardzo dziękuję miastu Katowice i panu Piotrowi Uszukowi, prezydentowi tego miasta. Bardzo dziękuję zarządowi województwa śląskiego i na czele z panem marszałkiem Adamem Matusiewiczem. Dziękuję ambasadorowi Francji, a także ambasadorowi Izraela, panu Zvi Raffnerowi, którzy udzielili nam swojego honorowego patronatu.
Dziękuję sponsorom Katowickiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej, firmie ProInvest spółka z o o, Ikei, a także Barwor Wine, którzy, która to firma na rozpoczęcie gościła nas swoim wspaniałym winem. Dziękuję bardzo partnerom FIFAN, Stowarzyszeniu Gina Gallery, Stowarzyszeniu Naif Art z Izraela, Muzeum Śląskiemu, Łódzkiemu Domu Kultury, Muzeum Parafialnemu w Paszynie, Festiwalowi Filmów Afrykańskich Afrykamera, Kinoteatrowi Rialto, Galerii Altus, Domowi Kultury Giszowiec, Świętochłowickiemu Centrum Kultury Śląskiej, Dobrej Karmie, Domowi Saint-Etienne w Katowicach, Słodkiej Manufakturze Leona, M P T Taxi, Alliance Française, Instytutowi Francuskiemu. Dziękuję bardzo wspaniałemu kuratorowi Jacques'owi Dubois. Tu proszę o szczególne brawa, bez którego byłoby trudno zrobić ten festiwal. Dziękuję bardzo Johannowi Brosowi, który czuwał nad całością. Dziękuję moim współpracownicom, pani Aleksandrze Dolarz, pani Karolinie Luksie, pani Agnieszce Nowak, pani Ilonie Bielawskiej, Elwirze Wieczorek, Ani, Oli, Asi, wszystkim, wszystkim, którzy przyczynili się. I jeszcze <laughs> na koniec, bo zrobiłam tego na początek, ale na końcu to jest bardzo ważne, bo wszyscy będziecie pamiętać, współorganizatorowi tego festiwalu, który, dzięki których, którego finansom mogliśmy tak ładnie to urządzić, Instytucji Kultury Miasto Ogrodów. Bardzo, bardzo dziękuję i bardzo proszę o, o, o brawa dla tych wszystkich, którzy się przyczynili do organizacji tego festiwalu. A teraz, proszę Państwa, bardzo ważna chwila, na którą czekaliśmy przez cały okres festiwalu. Głosowaliśmy i oto chciałam ogłosić zwycięzców w dziedzinie malarstwa, jak i rzeźby. Malarz, który wygra, czy wygrał już w tym roku festiwal, stworzy na przyszły rok obraz, który będzie promował szósty Art Naif Festiwal. Zatem, proszę Państwa, wygrała wspaniała malarka z Turcji, pani Selma Kula. I Nie ma jej tutaj, ale w przyszłym roku mam nadzieję, że odwiedzi nas, będzie na otwarciu.
Oczywiście, ponieważ wczoraj dopiero tylko my wiemy, że ta pani Sema Kulam w Turcji wygrała. I dziękuję bardzo dla wszystkich, którzy e, głosowali do niej. Dziękuję bardzo. To wspaniały pomysł.
Drugie wspaniałe miejsce zdobył malarz Dmitrij Bukroft z Rosji. A trzecie znany i kochany przez nas wszystkich Henry Nabole z Tanzanii. Najlepszym rzeźbiarzem okazał się być Józef Szypuła, który w przyszłym roku wspólnie z panią Selmą Kulam będą obdarowani nagrodami galerii Wilsonami. Także już zapraszam na przyszły rok, a w tej chwili, żeby nie przedłużać,
Tak, tak.
oddaję głos kuratorowi Jacques'owi Dubois.
Gienek Zegadło, dyrektor artystyczny festiwalu, jest lepiej. Rzeźbiarz, wielki rzeźbiarz. Na cały świat on jest bardzo znany. Proszę bardzo, Eugeniusz Zegadło.
Witam Państwa. Proszę Państwa, mam nadzieję, że festiwal się Państwu podobał i w przyszłym roku zapraszam Państwa, żebyście Państwo też byli zadowoleni z tego wspaniałego naszego festiwalu. I, i zapraszam wszystkich do wzięcia udziału w przyszłym roku. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, ale bardzo, bardzo jeszcze dziękuję wszystkim Państwu za to, że chcieliście nas wspierać i jesteście tu wszyscy na zakończeniu z nami. A teraz poproszę panią Aleksandrę Tolarz, która przedstawi najmłodszych zwycięzców, po czym poprowadzi dalszy, dalszą część programu, wspaniały koncert i tańce, które będziemy mogli wspólnie podziwiać. Ja dziękuję i przekazuję mikrofon.
A propos przed, przed wszystko, là, trzeba mówić, że następny kraj, który będzie honorowy następny rok, będzie Argentyna.
A, no właśnie. Argentyna, proszę Państwa, już trzydziestu pięciu artystów zgłosiło się do udziału.
Już trzydzieści sześć osób czekają już. Katowice dwa tysiące trzynaście czekają.
<laughs> Dziękuję.
trzydzieści osób, trzydzieści sześć.